Cześć, dzień dobry, tu Kwiecińska w ogrodzie. Witam się z Wami serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem będzie o pewnej nowości, którą zdecydowałam się wprowadzić do moich tegorocznych wysiewów. Mianowicie soil blockery w dwóch rozmiarach. Jest to dla mnie nowość, nigdy tego nie używałam, ale już w zeszłym roku bardzo chciałam spróbować tej metody. Nie wiem, czy wiecie, ale właśnie te urządzenia, czyli soilblockery, zastępują nam wszystkie wielodoniczki czy jakieś tace do wysiewów. To są takie urządzenia, którymi wyciska się z ziemi kosteczki. Kosteczki, w których umieszczamy nasionka i w takich kosteczkach z ziemi już bez użycia plastikowych tac, ewentualnie do podstawki, wysiewamy no, warzywa, owoce, ogólnie wysiewamy w nich nasionka. I to jest nowość. Ja tego urządzenia używałam dopiero raz, na próbę tak naprawdę. Razem z mężem testowaliśmy, na ile jesteśmy w stanie za pierwszym razem na sucho użyć i to nam wyjdzie. Teraz razem z Wami będę testować to drugi raz i przy okazji testowania soilblockerów pokażę Wam porównanie dwóch rodzajów ziemi do wysiewów, ponieważ w tym roku stawiam na to, żeby od samego początku zasilić nasionka, czy też te młode sadzonki dobrymi produktami. Zeszły rok był taki trochę na wariackich papierach, nie do końca przyłożyliśmy się do tego, jakiej używamy ziemi do wysiewów. Trochę za mało zainwestowaliśmy właśnie w zasilanie nasionek różnymi preparatami i uważam, że gdzieś to się odbiło na jakości tych sadzonek, w ich późniejszym wzroście. Dlatego kupiłam dwa rodzaje dobrej ziemi przeznaczonej specjalnie do wysiewów. Jedna to jest ziemia Ekagro, gotowa z perlitem, tak jak możecie tu zauważyć. Ona jest bardzo sypka, bardzo czysta, taka miałka, puszysta i ona ma dodatkowo w swoim składzie perlit, który pomaga w utrzymaniu wilgoci. Najpierw wyciśniemy sobie kosteczki z tej ziemi, a potem pokażę Wam porównanie z ziemią, która nazywa się Durpeta i jest bardzo polecana wśród ogrodników jako jedna z najlepszych ziemi do wysiewów. Dlatego w dzisiejszym odcinku użyjemy sobie soilblockera, być może i Was zachęcę do tego, żeby wycisnąć sobie takie kosteczki i w nich wysiać swoje warzywka i porównamy sobie te dwie ziemie. Zapraszam.
Zanim zaczniemy robić kosteczki, to jeszcze tylko Wam powiem, że są dwa rodzaje tego soil blockera. Tu mamy rozmiar mikro i to jest taki malutki soilblocker, który wyciska nam malutkie mikrokosteczki. On się nadaje do tego pierwszego etapu, gdzie wrzucamy nasionko i ono nam zaczyna tutaj kiełkować i budować tą masę korzeniową, więc to jest na ten pierwszy etap. Na następny etap mamy większy soilblocker, który wyciska nam tutaj już większe kosteczki. Odpowiednik tych większych wielodoniczek P7. I teraz tak, jak wyciśniecie sobie taką mikrokosteczkę i ta sadzonka Wam tutaj urośnie, to potem wyciskacie sobie dużą kosteczkę. Ona ma tutaj taki wkład kwadratowy, zwróćcie uwagę. Pokażę Wam w ten sposób. O, i to jest dokładnie to miejsce, w które wsadzicie potem tą mikrokosteczkę z tego mniejszego soilblockera. Dzisiaj użyjemy sobie tego mikro soilblockera, zrobimy malutkie kosteczki, ponieważ one przydadzą mi się do następnego odcinka, kiedy będę Wam pokazywać wysiew bakłażanów i papryk. Więc słuchajcie, potrzebna nam jest ziemia. Najpierw testujemy ziemię Ekagro do wysiewów, specjalnie przeznaczoną. Ona ma perlit, o którym Wam mówiłam. Perlit, który pomaga utrzymać wilgotność gleby. Żeby zrobić takie kosteczki, musimy uzyskać odpowiednią konsystencję ziemi i tutaj, słuchajcie, nie ma sprawdzonego przepisu i trzeba tą konsystencję wypracować sobie samemu, samodzielnie. Trzeba po prostu sprawdzić, jaka konsystencja najbardziej będzie pasować i z jakiej konsystencji te kosteczki wyjdą najlepsze. No jest to forma błotka. To nie może być sucha ziemia, ponieważ wtedy przesypuje się, nie ma tej takiej spoistości, ona się nie skleja i kosteczki wtedy nie wychodzą, więc ziemi musimy dodać. Ja dzisiaj do testów wlewam ziemi, ale czasami też namaczam tą ziemię, podlewając ją od razu kwasami humusowymi, ale myślę, że o kwasach opowiem Wam przy okazji wysiewu właśnie bakłażanów i papryk. No i słuchajcie, zaczyna mi się robić tutaj niezłe błotko. To jest mój drugi raz, słuchajcie, także testuję to rozwiązanie razem z Wami.
Tak naprawdę najwięcej do tej pory tego soilblockera testował mój mąż z synkiem. Oni się przez jakiś czas nim tutaj bawili i tworzyli kosteczki. I coś im tam nawet wychodziło. Ja dzisiaj mam asystenta w tle, słuchajcie, mój mąż mi tu towarzyszy i czuwa nad tym, żeby wszystko dobrze było widać w kamerze. Pierwszy raz mam przy nagrywaniu asystenta, słuchajcie. Artur, to jest dobra konsystencja, myślisz?
Myślę, że tak.
O, okej. Dobra, to teraz tak. Bierzemy sobie soilblocker i nabijamy tu porządnie. Widać to w kamerze? Nabijamy sobie tu porządnie tej ziemi. Patrzymy, żeby ona tu wszędzie nam w te kratki powchodziła. Nie do końca jestem przekonana, czy ziemia z perlitem będzie do tego odpowiednia, ale zobaczymy. I teraz tak. Tutaj musimy zwrócić uwagę, żeby ta ziemia nie wystawała nam poza tą kostkarkę. Jakoś tak szybciej powiedzieć mi kostkarka czasami.
Jakby nie było, jest to kostka.
Tak. Tak ją sobie tutaj wyrównamy. Myślisz, że musi być widać te kratki?
Myślę, że dobrze by było.
Mhm. Okej. Słuchajcie, próbujemy. Próbujemy. Dobra. I teraz musimy zmienić tacę. Mój asystent mi w tym pomoże. Odciśniemy sobie je, te kosteczki. O, tutaj. Czy to tak? Uwaga, tym, trydem, trydem. Tada! No, nie jest perfekcyjnie, ale myślę, że słuchajcie, jak na pierwszy raz pokażę Wam taką pojedynczą kosteczkę. Ona wygląda tak. Zobacz, Artur, czy to widać w kamerze?
Tak, bardzo ładnie widać.
I zobaczcie, tu jest taka dziurka. Soilblocker nam odcisnął dziurkę i to jest miejsce na nasionko. I w takiej kosteczce to nasionko sobie kiełkuje i kiedy nam już nabierze masy korzeniowej, czyli obrośnie nam tą kosteczkę, to my robimy większą kostkę z tego dużego soilblockera i w tą kosteczkę wkładamy to, co dzisiaj tutaj zrobiliśmy. Więc ja myślę, że te kosteczki sobie zostawimy. One wyszły całkiem, całkiem.
Nie wiem, jak Wy to oceniacie, jak Wam ta metoda, jak ona do Was przemawia, to pokażemy zbliżenie. I teraz zobaczcie, jest też oszczędność no, tych tacek do wysiewów, ponieważ na takiej tacy możecie sobie wysiać kolejne tutaj bloki z tych mini kosteczek. No i generalnie dołożę sobie jeszcze do tego znacznik. Poproszę jeden znacznik. Jeśli pojawią się wątpliwości co do opisywania tego, co zostało wysiane, to zobaczcie, tutaj położę sobie znacznik i będę wiedziała, że w tym bloku mam na przykład wysiane bakłażany. Albo sobie podzielimy te kosteczki na kilka rządków. O. I dołożymy kolejny znacznik i to będą kolejne wysiewy. Mnie się ta metoda bardzo podoba i słuchajcie, no myślę, że zostanie ze mną na dłużej. Spróbuję sobie właśnie wysiać w niej bakłażany. Nie ma przepisu na to błotko, próbujcie po swojemu, własnej konsystencji, taka, która będzie Wam najbardziej odpowiadała.
Byleby się nie rozpadały, nie?
Tak, najważniejsze, żeby się nie rozpadały, choć uważam, że te są całkiem, całkiem nieźle, jeśli chodzi o konsystencję.
Cia.
Mamy nasypaną już drugą ziemię, tą durpetę, i ona ma, widać, że tutaj też jest sporo torfu w tej ziemi, ma więcej farfocli, jest taka ziemia <laughs> z kłakiem, jak to powiedział Artur. O, widzicie, ma kawałki.
Puszysta, nie? Tego.
Jest puszysta, jest ładna, ma taki delikatny kolor, ale jest też sypka, tylko ma więcej właśnie tego kłaczka, tego torfu. Nie wiem, mam wątpliwości co do tego, czy ona się nada do soil blockera, ale sprawdzimy to i zrobimy jej test. Dodajemy wody standardowo.
Moje ręce już są, paznokcie wyglądają, jakbym przekopała cały ogródek rękoma. Ale potem poznasz ręce ogrodnika, a właściwie dłonie ogrodniczki, że te paznokcie są no nie takie proste od kosmetyczki, tylko często gdzieś tam jest właśnie jakieś zabrudzenie od ziemi.
Ale jak się nie używa rękawiczek, to tak jest.
Tutaj, słuchajcie, asystent w tle podpowiada. Ja już widzę trochę inną taką wilgotność tej ziemi, że ona tak jakby nie trzymała tej wody, tylko jak przycisnę, to ta woda od razu momentalnie wylatuje.
Taki wiór.
Więc no myślę, że też przez to, że ona nie ma perlitu, więc to wiązanie tej wody też będzie troszkę inne. Mamy błotko, słuchajcie. Już też sprawdziliśmy przy tym pierwszym wyciskaniu soilblockerem, że jednak lepiej robić to na stojąco. Zresztą zauważycie to na filmiku, że jak Artur wyciska na stojąco, to wychodzi to lepiej, jest inny nacisk. Czyli tak, pakujemy tutaj ziemi. Pakujemy tutaj ziemi i trzeba to wyrównać. To co też zauważyliśmy, to że faktycznie ta ziemia musi tutaj być na równo i że musi być widać te kratki. No jestem ciekawa, ale <laughs> powiem Wam, że na moje oko no nie będzie dobrze, że będzie trudniej niż w tamtym, ale może się mylę.
No, masz cztery oczy, więc jesteś bardzo wiarygodna.
No i słuchajcie, wyciskamy. Wyciskamy.
Powstań.
Tak, wstanę do tego, ale poproszę też drugą tackę, tak żeby tu wszyscy mogli zobaczyć, jakie nam wyjdą ciasteczki. I uwaga, widać w kamerze? Wiecie co, ja mam jakiś taki strach wewnętrzny przed wyciskaniem tego, żeby one wyszły ładne. Przycisnąć? Przyciskam. No, słuchajcie, miłe zaskoczenie. Bardzo miłe zaskoczenie.
Bo tutaj akurat ładnie się odczepiły, nie trzeba było potrząsać, są bardziej mokre. Trochę mniej widać tych dziurek tutaj na nasionko, ale nie wiem, czy to ma aż takie znaczenie. Spróbujemy zrobić to jeszcze raz. Zmiana tacki. I spróbujemy zrobić jeszcze raz, słuchajcie. Nabieramy ziemi. I ty to, Artur, jakoś tak robiłeś, nie? Masowałeś tutaj tą ziemię.
Zacisnąć.
No, trochę siły do tego potrzeba. Chyba mi się to ładnie wypełniła. Ale ta woda bardziej wylatuje niż w tamtej.
No przez to, że jest puchata ta ziemia.
Mhm. Puchata, włochata.
No, taka torfowa bardziej, nie?
Mhm.
A nie taka czarna ziemia.
Tak. Dobra. Teraz tak wyrównujemy. Jeszcze. Ja to tak chciałabym, żeby było idealnie, równiutko tutaj wypełnione. No dobra, poproszę tackę numer 2. I odciskamy, kochani. Robimy kolejne kosteczki. Dociskamy i ciach. No, jestem zaskoczona, <laughs> bo obstawiałam, że
No ale nie są takie ładne, nie?
no, nie ma tych dziurek tutaj, nie widzę.
Dla porównania, zobacz.
O właśnie, zrobimy takie zestawienie. I zobaczcie. Tutaj są bardzo wyraziste te dziureczki.
Tutaj jest kiepsko.
Tutaj, no nie, to zdecydowanie Ekagro ta z perlitem wygrywa.
No myślę, że nie każda ziemia w ogóle jest z myślą o tym.
A tą zużyjemy po prostu albo do wielodoniczek, albo dosypiemy do podwyższonych grządek. Więc nasza ocena jest taka, że no wygrywa ta
Biopodłoże do wysiewu.
biopodłoże Ekagro. Zaraz Wam pokażę też, zrobię Wam wrzutki takie, jaka to jest konkretnie ziemia. Ok. Wtaszczyłam ją do góry, żeby Wam pokazać. To jest ta ziemia od <laughs> Ekagro, przeznaczona do wysiewów z dodatkiem perlitu, który pomoże tą ziemię trochę napulchnić i utrzymać wilgoć. Ona ma też według producenta, producent obiecuje, że jest taka struktura tej ziemi, która wspomaga ukorzenianie się roślinki. Więc my polecamy, jeżeli planujecie używać soilblockera i robić te właśnie kosteczki z ziemi, to polecamy tą ziemię od Ekagro. Wielu ogrodników poleca ziemię tą Durpetę, ale no sami widzieliście po testach, że ona ma bardzo dużo torfu i nawet teraz, kiedy Artur właśnie wkłada tą ziemię do wielodoniczki, żeby ją zużyć, to mówi, że zachowuje się właśnie jak gąbka, z której wodę można wyciskać. Także my polecamy tą. Oczywiście jest jeszcze pewnie wiele rodzajów innej ziemi, która też się świetnie do tego sprawdzi. My na razie przetestowaliśmy dwie i na dzień dzisiejszy ta skradła nasze serca i przy tej zostajemy. A zaraz powiem Wam jeszcze coś o tych kosteczkach na sam koniec. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz na koniec, o której nie wspomniałam, że teraz mając takie gotowe kosteczki, do których będziecie wrzucać nasionka, musimy zadbać o to, żeby one nam nie wysychały. Najlepiej po prostu co któryś dzień, jak będziecie widzieli, że robi się ta ziemia lekko sucha, to spryskiwaczem podchodzimy, spryskujemy ziemię, kosteczki z góry. I jak już potem sadzonka będzie zdolna, żeby pić poprzez korzenie właśnie wodę, to podlewamy tą tackę od spodu i ona sobie będzie ładnie chłonąć, a dopóki właśnie nie wypuści korzeni, spryskujemy spryskiwaczem z góry, tak żeby nam nie obeschła. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba ta metoda wysiewu. Ja jestem bardzo na tak i już nie mogę się doczekać, aż w tych dziurkach wylądują nasionka bakłażanów i papryk, bo to najprędzej. No, jestem szalenie ciekawa, jak potem z tym przekładaniem do tych większych kosteczek. Także będę dawać Wam znać na bieżąco, jak już coś wysieję i kosteczka obrośnie korzeniami, to dam Wam potem znać, jak to wygląda na późniejszym etapie. Czekam na Wasze komentarze i opinie o tym, jak Wam się ta metoda spodobała.